Witajcie, kochani. Ledwo zakończyło się jedno, a już zaczyna się drugie. Remont w budynku gospodarczym. Do tej pory była to jedna wielka niewiadoma, co tam było i co będzie. Dojechał Krzyś, który będzie zajmował się wykończeniem tutaj, <laughs> witam, te, tego pomieszczenia gospodarczego.
Witam. Bardzo dziękuję za zaufanie i za zaproszenie do Twojego projektu.
Tak, projekt jest duży. Rzeczywiście wyzwanie jest bardzo duże. Wejdę tymi drzwiami, bo tamte są zablokowane. Tutaj kiedyś stały zwierzęta. I w tym miejscu, o dokładnie tutaj w tym, stała nasza kobyła, która była hodowana przez dziadka. A obok źrebak. Tu jeszcze po dzień dzisiejszy wystają dwa takie pręty, do których to był przymocowany żłób. Tu w tym miejscu był żłób. Co to jest żłób? Bo mogą być osoby, które nie wiedzą. To jest takie koryto dla koni. Koryto to jest dla świń, a dla koni jest żłób, czy na przykład dla bydła. I w tym miejscu konie stały. Później też pamiętam cielęta, jak e, krowy się wycieliły, było słabsze ciele, bo też e, mieliśmy bardzo dużo tych krów. Mamusia je doiła i cielaki się odsadzało. Nie doiły cielaki krów, więc te cielęta gdzieś trzeba było poupychać i one stały sobie po tamtej stronie, na tej ścianie i stały również tutaj. Później tatuś porobił takie chlewiki i były również świniaki. A na koniec po świniakach były kurczaki. Jak żeśmy kupowali takie malutkie kurczaczki, jednodniówki, to mamusia tutaj robiła zagrodę i żeśmy te kurczęta trzymali. A na sam koniec Został magazyn przydasiów. Konie zostały zlikwidowane, bo wiadomo, mechanizacja weszła już do gospodarstw. Zresztą, co tu dużo ukrywać, przy koniach trzeba umieć robić. Dziadek był znawcą tematu, bo on przy koniach robił, wychował się przy koniach i krowach, e, służył w ułanach, więc doświadczenie miał. I dopóki tylko mógł, to tymi końmi się zajmował i te konie były. I gdyby dziadka nie zbrakło, bądź e, tatuś miał wiedzę taką na temat y, koni, to pewnie byłyby i po dzień dzisiejszy, no ale konie są bardzo, ale to bardzo wymagające wbrew pozorom i jak dziadek już zaniemógł, no to niestety i konie zniknęły z naszego <laughs> gospodarstwa pomału, Krzyś, bo wiesz, nogi...
Jeszcze pracy nie zacząłem, a już, a już mam dość.
Ma... A możeś ty się dobrał już do edziowych gąsiorków.
A y, po czym to poznajesz?
No właśnie po tym, że się chwiejesz.
Ja się nie chwieję, ja po prostu... Yy, nie, ja po prostu ostrożnie stąpam po ziemi.
Się tłumaczysz teraz. Trzeba iść centy... I trzeba iść, muszę Edziowi powiedzieć, żeby zmierzył gąsiorki, bo chłopacy też coś tam za często chodzili do tych gąsiorków. <laughs> I też jakoś tak później, wiesz, dziwnie się potykali, to to...
A bardzo dziękuję za zaufanie, bardzo dziękuję.
<laughs> Idę Edziowi powiedzieć o gąsiorkach. Gąsiorki gąsiorkami, ale konie zniknęły, no i później e, z czasem wszystkie zwierzęta stąd zniknęły. Został, e, zostało pomieszczenie takie już bezproduktywne i było pomieszczeniem przydasiów. Tych przydasiów było tutaj tyle, że Edziu z tatusiem sprzątali prawie tydzień. To pomieszczenie jest e, nieużywane w sensie tym, że zwierząt nie ma tu już chyba z piętnaście lat. I tak żeśmy już kupę, kupę razy odkażali. Były te ściany opryskiwane e, środkami takimi bakteriobójczymi, żeby wyeliminować tutaj wszelkiego rodzaju grzyby, patogeny. No i teraz trzeba będzie się tym zająć. Tak wygląda na chwilę obecną. Jak będzie w efekcie końcowym wyglądać, no to też y, oczywiście na koniec będziecie widzieć i będziemy pokazywać postępy z prac. Będą tutaj dwa dosyć duże pomieszczenia, bo jednak całe to pomieszczenie jest duże. To jest dosyć spory budynek i będą dwa pomieszczenia. Do czego, co i jak, to w dalszych częściach relacji będzie pokazane.
Tutaj idzie dobrze. Tu głębiej już nie trzeba.
Nie? Nie, troszeczkę głębiej.
Znaczy nie, no jeszcze szpadować trochę. I co będziemy otulinę dawać na ten? Na rurę?
No chyba nie trzeba było.
Taka jak jest.
Tak.
W pierwszej kolejności zaczynamy od doprowadzenia wody. I przyjechał kolega Paweł i kopareczką kopie nam tutaj. Cześć! Trzeba wykopać rów, żeby można było puścić rury, bo wodę mamy tam, gdzie kiedyś była obora dla bydła. No i chcemy doprowadzić wodę, bo tutaj nie było, nie było takiej konieczności, no a teraz będzie ona nam potrzebna. I tak zdecydowanie szybciej, to z wygody właśnie tutaj Paweł kopie koparką, bo zajmie to no chwila, moment przysłowiowy. A jakby chłopakom przyszło tutaj Edziowi i Krzysiowi ryć szpadlami, to wiecie co, to by nie wiem, czy za dzień by tu wymachali. Tym bardziej, że jest dosyć sporo kamieni, bo ten teren był utwardzany. O tam zwłaszcza, gdzie krowy wchodziły, bo jak żeśmy trzymali dużo bydła, to w tej oborze były krowy dojne i tymi drzwiami one wychodziły każdego dnia na łąki, na pastwiska były wyganiane. Ale piasek żółciutki. Takie mamy tutaj gleby. I takie piaski mamy też na polach. Ale duża ilość obornika, poplony, różne materie organiczne sprawiają to, że jednak ta gleba rodzi, tak jak widzicie na moich odcinkach. Ale takie tutaj są gleby. Piasunki, dosłownie piasunki. Paweł się pyta, czy dobrze kopię w tą stronę.
To jest majster. To jest.
Dobrze będzie? Dobrze będzie, nie?
Edzio patrzy, czy jakichś skarbów nie ma. Nie ma nic, nie? Tatuś jak budował tą oborę na bydło i ten podstawowy gnojownik przy oborze, to w tamtym miejscu wykopał srebrną zastawę na dwanaście osób. Widelce, noże, łyżki takie były do ciasta, do nabierania. Do dnia dzisiejszego pojedyncze sztuki jeszcze mamy.
No tu jeszcze drzewo, tak? Jest.
Korzeń.
Te, te, te ścięte, tak?
To akacja była.
<laughs> Jejku, to wieczne.
Ale jaka ona potężna była, słuchaj, ona na pół podwórka wychodziła.
No.
To zaczęło ją, jak te wichury były, konary łamać.
I, i tylko problem.
I spadło nam tam, kurde, ale całe szczęście, że się nic nie stało. Takiego konar uwaliło i spadło tam, jedną sztachetę złamało. I się nic nie...
No to na szczęście.
Tak.
Bo jak sąsiadowi by dach wzięło.
No trochę właśnie tam tego dachu mu tam zwierzmiło, zmierzwiło Tadziowi, nie?
No. <laughs> Jejku.
Ale napisaliśmy do gminy, przyszli i dali, bo ona już tam od góry była e, dziurawa, nie? I przyjechali z wysięgnikiem. Zaczęli ją od góry ciąć po kawałku, no bo to gdzie? To, to, to wiesz, ile to drzewa było?
Widzę, widzę. Po tym ja, ja wczoraj ścinałem też.
Jaki ona ma obwód, nie?
Robiłem u siebie pielęgnację. A jawor też kruchy jest strasznie.
No.
Wyciągnij jeszcze raz, cyknij.
Nie.
Tak to miało być. Woda będzie, to najważniejsze i prąd. Siema. Pod górkę.
Siema.
Siema.
Paweł! Paweł, ale zobacz, już masz kierowcę.
A już i kotek wszedł?
Już siedzi.
No i będzie po kotach.
<laughs> Danio, a gdzieś ty tutaj wlazł? Dobrze mu się siedzi, zagrzałeś mu miejsce. <laughs>
Musi robić.
Jeden robi, reszta stoi i patrzy.
A poniżej pępka mam osiemdziesiąt.
Pytam się Edzia, na jaką głębokość będzie dawane.
No na metr, metr dwadzieścia.
On mówi, że po pępek ma metr. <laughs> Edziu i jego humor. Uwielbiam cię, kochanie, za ten humor. A ty mnie też?
Tak, tak. Niekoniecznie za humor.
Krzyś, ty słyszałeś, co mój mąż powiedział? Nie słyszałeś? To i dobrze. Do zobaczenia, hej!
Ale coś humoru nie ma, bo, bo chyba tak już grosz nie został.
<laughs> Żarty wam się cały czas trzymają. Na wiosnę ja se to odbiję tutaj przy elewacji.
Ze trzy tony tego i ze trzy tony.
Bardzo ładny. Bardzo ładny.
Ładne parapety, nie?
Bardzo. Mhm. Teraz trzeba będzie przemalować pokoje na biało.
<laughs> Tak. Po wymianie parapetów.
Śladu nie ma.
Dobrze, że Paweł przyjechał nam pomóc koparką wykopać ten dół, bo Edzie z Krzysiem to by tam chyba cały dzień ryli. Narobiliby się, a tak Paweł przyjechał wykopać tą dziurę, pomógł, no i poszło znacznie szybciej. Pójdzie to wszystko znacznie szybciej. W międzyczasie dojechały parapety. Parapety granitowe i one będą tam wewnątrz montowane. Na zewnątrz jeszcze nie, bo dopiero musimy zacząć robić elewację, żeby można było powymierzać te parapety, bo może być taka sytuacja, że jak damy styropian, pójdzie struktura, to się okaże, że parapety będą albo równo z, no, równo ze ścianą, bądź będą wystawać za dużo albo za mało. Także zewnętrzne muszą poczekać do przyszłego roku, ale wewnętrzne już są. No i teraz jak będzie taki deszczowy dzień, to Mateusz z Mariuszem <laughs> przyjadą i będą zakładać te parapety. I znowu będzie kurzu, brudu w domu. No ale już kolejna robota będzie do przodu. No nawet im tam dobrze idzie. Kończą już zasypywanie. <laughs> Zaraz będą wodę podłączać.
<laughs> Jest woda.